Ciężki dzień. Tyle demonów, tyle walk. Człowiek ledwo uszedł życiem.
No cóż, Michał, życie wojownika nie jest łatwe, ale przynajmniej masz co teraz opowiadać.
To prawda, ale czasem chciałbym się zmierzyć z czymś innym. Rozumiesz? Z czymś bardziej ludzkim.
No cóż, Michale, w takim razie radzę ci uważać na południcę.
Południcę? A co to takiego?
To demon nawiedzający pola w południe. Atakuje każdego, kto stanie na jej drodze.
To brzmi strasznie.
No i tak właściwie jest. Mówią, że południca wygląda jak stara kobieta ze szpetną twarzą i długimi białymi włosami. No i ubrana jest podobno też na biało. A i nosi ze sobą kosę.
Kosę?
Tak, ponoć wyrywają ludziom, którzy pracują w polu w południe, a potem...
A potem co?
A potem ich zabija.
To straszne!
Nie martw się, to tylko legenda, nie ma się czym martwić.
Mam nadzieję. Co to było?
To południe.
Ale...
A nie mówiłem?
Południca!
<laughs> A nie mówiłem, że nie ma się czym martwić się? A nie mówiłem, że nie ma się czym martwić?
To nie był żart, widziałem ją!
Może ci się przyśniło.
Nie, to było prawdziwe!
Według pradawnych słowiańskich legend południca to demon polny, który pojawia się w upalne dni koło południa. Jej wygląd nie do końca jest jasny. Najczęściej przybiera postać kobiety ubranej na biało o dość szpetnej urodzie. Towarzyszą jej psy, które pomagają jej w napadaniu na ofiary pozostające na polu. Wycie psów i nagły wiatr są ostrzeżeniem przed nadchodzącym złem. Należy jednak zaznaczyć, że w niektórych podaniach południca potrafi przyjmować różny wygląd. Czasem jest piękną kobietą, a czasem staruszką. Zdarzało się, że komuś udawało się pokonać demona, ale takie zdarzenia nie miały szczęśliwego zakończenia. Co ciekawe, niektóre podania mówią, że z południcą można było porozmawiać. Demon zadawał na pozór proste pytania. Brak odpowiedzi lub błędna odpowiedź oznaczały śmierć lub ciężką ranę. Stare podania o południcy prawdopodobnie tłumaczyły sytuacje, w których znajdowano martwych lub chorych ludzi na polu.